Przy mnie trener Kolejarza Rawicz Roman Jankowski. Panie trenerze, dzisiaj jedynie 39 punktów w Poznaniu. Jak trener ocenia dzisiejsze wykonanie swoich zawodników?
No troszkę było tych dziur w składzie i w pewnym momencie było ok. Dobrze zaczęliśmy od pierwszego wyścigu, później było gorzej, przegraliśmy parę wyścigów. No zobaczymy, no. Ta różnica 41-39 dosyć jest duża. Następny mecz mamy rewanżowy właśnie z Poznaniem w sobotę w Rawiczu. No postaramy się odrabiać straty, chociaż nie będzie to takie lekkie, bo ta różnica 12 punktów jest dosyć duża. No zobaczymy. Muszę pewne przemeblowanie też w składzie zrobić, <laughs> bo nie wszystko się sprawdziło.
Czy za tydzień zobaczymy na przykład Bartka Smektałę w składzie?
No na to pytanie nie mogę odpowiedzieć w tej chwili, bo jeszcze parę dni zostało. Zobaczymy.
Jak trener ocenia dzisiejszy tor? Jak był przygotowany?
Tor super, bardzo dobry. Trochę się kurzyło, ale słoneczko świeciło, wiatr i przesychał szybko, ale tor oceniam na bardzo dobry.
Chciałam zapytać o juniorów, ponieważ dzisiaj zdecydowanie im ten mecz nie poszedł, jedynie jeden punkt.
Dokładnie tak.
Jak to będzie wyglądało w przyszłym meczu? Czy też juniorzy może na swojej nawierzchni będą po prostu lepiej trochę jechać?
No, tylko no, liczę na to, że będzie lepiej, na pewno, zawsze trzeba liczyć na to. Jeszcze zostało chłopakom, Kasper jutro ma zawody w Grudziądzu, finał brązowego kasku. Później przygotowanie przed meczem. Liczę na to, że będzie ok, że pojedzie lepiej. Miał troszeczkę taki tam piątek upadek na treningu i pewnie to wyhamowało też go dzisiaj. Jest to chłopak ambitny bardzo i jestem spokojny o niego.
Dzisiaj po raz pierwszy widzieliśmy w składzie Facundo Albina albo Luke Beckera. Czy z ich postawy trener jest zadowolony?
No z Luka Beckera jestem zadowolony. No, co prawda 2-0 mu się przytrafiły, a Facundo no 3-0 przywiózł. No nie mogę być zadowolony z jego postawy, bo liczyłem na to, że będzie lepiej. Nie? A pojechał słabo. No. Jeszcze wsparliśmy go sprzętem, bo ten jego sprzęt to był w złym stanie na treningu, ale widzę, że to nic nie pomogło.
Przy mnie trener PSŻ Poznań Tomasz Bajerski. Wysoko wygrywamy dzisiejsze spotkanie z Rawiczem. Juniorzy również robią bardzo dużą ilość punktów. Jak trener ocenia cały przebieg spotkania?
No ogólnie dobrze. Trzeba zwrócić uwagę na to, że drużyny, które wygrywają, to juniorzy tych drużyn robią dużo punktów, więc ta różnica jest właśnie spowodowana tym, że pojechali dobrze juniorzy.
Trzeba zauważyć, że dzisiaj Curzytek Michał w biegu młodzieżowym tak naprawdę z bardzo dużym wyprzedzeniem przyjechał na metę, robi niesamowite postępy.
Tak, no juniorzy mają dużo tych meczy drużynowych Mistrzostw Polski, jedziemy co tydzień po dwa mecze, więc to jest naprawdę bardzo dużo jazdy dla nich i to jest właśnie to, że jeżdżą dwa razy, trzy razy w tygodniu i dlatego jest to efekt tego.
Za tydzień rewanż w Rawiczu. Czy przywieziemy stamtąd 3 punkty?
Za tydzień nie, za 6 dni. Ale czy punkty przywieziemy? Jakieś przywieziemy, ale tak na serio jedziemy tam po to, żeby właśnie walczyć. Nie myślimy tutaj o obronie punktu bonusowego, jedziemy tam po to, żeby wygrać.
Bardzo dziękuję. Przy mnie kapitan poznańskiej drużyny Marcel Kajzer. W dzisiejszym meczu zdobyłeś 8 punktów. Czy jesteś zadowolony ze swojego występu po tej długiej przerwie?
Nie, brakuje kropki nad i. Dzisiaj troszkę się męczyłem i skrzyło się, można powiedzieć, nawet w dwóch wyścigach między nami, między mną a zawodnikami z Rawicza. No, szkoda tego upadku mojego, no, zabrakło tych punktów, ale cieszę się, że jako drużyna wygraliśmy te zawody, to jest najważniejsze i to cieszy, no. Ale myślę, że przede mną jeszcze na pewno dużo lepsze wyniki i do tego będziemy dążyć.
Kolejne spotkanie jedziemy w Rawiczu. Myślisz, że zdobędziemy punkt bonusowy?
Myślę, że przyjedziemy z 3 punktami i taki mamy cel.
Jak oceniasz dzisiejszy tor? Miesiąc nie było ścigania na Golęcinie. Czy był on dobrze przygotowany?
Tak, tor był dobrze przygotowany. Troszkę dzisiaj, jakby to powiedzieć, mniej wody było na torze, ale takie były zalecenia tutaj komisarza i musieliśmy się podporządkować pod te właśnie warunki.
Nasi juniorzy dzisiaj zdobyli łącznie 10 punktów plus 2 bonusy. Uważasz, że chłopaki idą do przodu? Jak oceniasz ich pracę?
Tak, no Marek Lutowicz jest bardzo blisko ze mną, praktycznie codziennie się widzimy, razem jesteśmy, razem mamy wspólny warsztat i jeździmy, można powiedzieć, na wspólnych motocyklach, bo ja czasami jadę na jego silnikach, on czasami jedzie na moich, także tutaj z Markiem razem współpracujemy i widać, efekty są widoczne. Cieszy też postawa brata Curzytka Michała, także fajnie, bo siła juniorska tutaj jest u nas mocnym punktem i dzięki temu powinniśmy wygrywać wszystkie mecze.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Luke Becker. Today is your first match in Kolejarz Rawicz. What can you say about the team?
Yeah, no, everyone's doing good. I mean, everybody has a good team effort and everybody's working together good. So I don't really have too much history or know any of these guys really. So coming into it, everyone's pretty welcoming, at least the ones that can speak the same language as me. But yeah, no, it's going good, and I'm looking to build with them.
Last year you were here with Stal Rzeszów. Was the track similar today?
I actually wasn't here for that meeting. They didn't use me for the meeting here in Poznań, so this is my first time here.
Okay, and what can you say about the track?
It's good. Yeah, it's a little slick, but I mean, that's a lot of the tracks in Poland. Right now I'm more based in England, so tracks are completely different there. But yeah, no, it was nice and put on some good racing.
Is the track similar to the other that you know?
I mean, everyone in Poland's kind of similar, just more of size. Everyone's kind of same surface and everything. But yeah, no, it's good, and looking forward to coming back here.
Today you scored 9 points and bonus, but on the last heat you take 0. So what can you say about your today?
I mean, I just had a bad heat. Last two heats were a little off. It's hard when coming from the back here. It's once you get behind, it's really hard to make passes and make it happen. So just got to get the start dialed, and it'll be a lot easier for me.
Next week we come to Rawicz. You think that you can win this match for 3 points?
Hopefully, that's the goal. That's what we're aiming for. I've never been to Rawicz either, so it'll be our first time there. And yeah, we're looking to show you guys what's going on after tonight. <laughs>
Maybe you have some training in the week.
Hopefully, maybe I'll talk to the coach, see if we can set that up. That'd be good.
Thank you and see you next week.
No worries. Thank you. Have a good one.
Obok mnie Eda Krczmar, który w dzisiejszym meczu zdobył 10 punktów plus bonus. Po miesiącu wracamy na Golęcin. Jak oceniasz dzisiejszy mecz w swoim wykonaniu?
No najważniejsze, że wygraliśmy, cała drużyna dobrze pojechała. No i teraz dużo była długa przerwa, nie było dużo zawodu. No i wracamy dzisiaj, trzeci mecz w sezonu odjechaliśmy dopiero. No i jestem zadowolony dzisiaj.
Dzisiejszy mecz wygrywamy wysoko, 51-39. Czy uważasz, że Kolejarz Rawicz jest w stanie odrobić te punkty u siebie na torze?
Mam nadzieję, że nie.
Za tydzień właściwie jedziemy już u nich. Myślisz, że pogoda tym razem dopisze i pozwoli odjechać to spotkanie?
Mam nadzieję, że w końcu pogoda się uda, że już będzie gorąco, nie będzie padać. No i będziemy robić wszystko, żebyśmy wygrali.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ze mną Jamon Litzy, dzisiejszy lider drużyny z Rawicza. Today you scored 12 points. What can you say about this match?
Yeah, it was a tough match against Poznań today. They have a very good side this year, and I fought as hard as I could, and the team did as well, and it just wasn't enough in the end.
Next week we write a match in Rawicz. You think you can score as many points to win this match?
Oh, I hope so, but you never know at Speedway, and as I said, Poznań have a tough team, so we'll have to wait and see next weekend.
What can you say about the track today?
Yeah, it was good. It was nice.
A bit better than last year, I think. It's nice and smooth, and it's a big fast track, which I like. So yeah, it was good.
Thank you.
No worries, thank you.
Ze mną Dawid Bellego, dzisiaj zdobywca 13 punktów. David, congratulations for yesterday. We are so proud of you, about the team. Are you satisfied about your yesterday score in Naklades?
Yeah, definitely. Yeah, it was a tough day. The condition were really hard, and then yeah, we managed to work, with my mechanics and then also with Bayer the right line and to keep the right setup all night, and it paid off, and I'm qualified, which was my main goal this year. So yeah, I'm really happy about it.
Today you lost only 2 points in first heat. It's great score after so long travel.
Yeah, I lost. I was a bit disappointed to lose the first race. The track's been pretty slick lately, and today they put a lot of water and it was a bit more heavier, and then we didn't change the setup from the week past, and yeah, that's cost me a bit, the start and then the first race, but we changed the setup afterwards, and then it was good.
Okay, what can you tell about the team from Rawicz? You think they're a strong team?
Yeah, definitely. They give us a battle all day, and then yeah, fair play to them. I think they got a good team, and then we managed to get a win at the end, which is important. But yeah, it'll be a tough one next week for sure.
Okay, next week we ride in Rawicz. You think we can win 3 points?
Yeah, we're going for this, and then we're going to give our best, and then hopefully we can bring home the 3 points for sure.
Thank you.
No worries, thank you.